Witajcie, drogie panny, na czytaniu z kart Tarota na maj. Tym razem przewidziałam trochę inną formułę tego czytania, z takiego wąskiego spojrzenia w relacje na takie bardziej ogólne, w różnych dziedzinach naszego życia, ale przede wszystkim spojrzenie takie z góry na to, co nam sprzyja, co możemy wykorzystać, żeby właśnie lepiej nam było, tak, co nas wspiera teraz w tym czasie, co będzie trudniejsze, co będzie przeszkodą może i rada, jak ją pokonać. Będzie też wejrzenie w materię, w uczucia, bo to są zawsze sfery życia, które Was, kochani, najbardziej interesują. I myślę, że to ogólne spojrzenie da Wam takie poczucie, że coś Was wspiera, że coś Was to inicjuje, że możecie coś zobaczyć, czego dotąd nie widziałyście. To będzie taka inspiracja, mam nadzieję, że nie zamkniecie się na wpatrywaniu się tylko w przyszłość, co Was czeka, bo nie ma jakiejś matrycy, według której, nie wiem, działamy, coś jest tak na stałe zapisane, a my tylko jesteśmy odtwórcami. Bo trochę sądzę, byłoby to bez sensu. Uważam, że my mamy wpływ bezpośrednio na swoje życie. W jakiś sposób jesteśmy w tym ograniczeni, no bo jesteśmy w jakiejś konkretnej przestrzeni, w jakimś konkretnym czasie, mamy jakieś konkretne predyspozycje do różnych rzeczy. I po prostu tarot jest doskonałym narzędziem, które nam pomaga w uchwyceniu właśnie, w zobaczeniu czegoś, co nam pomaga, jakie te predyspozycje mamy, co możemy wykorzystać i jak, żeby nam się żyło lepiej. I to ogólne spojrzenie oczywiście nie będzie odpowiadało na wszystkie Wasze potrzeby, bo tutaj polecam takie indywidualne czytania, które mogę zrobić dla Was. Napiszcie do mnie na mojego maila, jeżeli macie taką potrzebę, żeby zajrzeć w Wasze energie, żeby spojrzeć na Wasze relacje, na Wasze problemy, żeby odnaleźć właśnie jakąś ścieżkę, jakąś możliwość, żeby zobaczyć przyczyny, żeby przewidzieć skutki. Więc bardzo proszę, piszcie do mnie, piszcie też do mnie w komentarzach, czy to, co tutaj proponuję, Wam się podoba. Będę Wam bardzo wdzięczna. To też jest taki ruch na moim kanale, taka informacja zwrotna, która jest mi potrzebna. To bardzo mnie wspiera i też pomaga mi.
Wracając do czytania, patrzę tutaj na wszystkie karty i widzę, że jest tutaj pomieszanie różnych energii, bo są tutaj kielichy, jest tutaj żywioł właśnie wody, uczucia, emocje i to jest dziewięć kielichów, dziesięć kielichów, więc tu będą bardzo sprzyjające sytuacje, będziecie szczęśliwi, będziecie się cieszyć. Myślę, że coś rozpoczyna się też w Waszym życiu, bo jest as kielichów. Są też miecze, które mówią o mentalu, ale raczej w taki ograniczający Was sposób, bo jest tutaj taka izolacja pokazana w ośmiu mieczach. To jest taki może schematyczny sposób myślenia, który będziecie raczej porzucać, będziecie wychodzić z czegoś, będziecie coś kończyć i rozpoczynać, bo są tutaj dwa asy. Rozpoczynać w różnych dziedzinach jakiś nowy etap. Myślę, że tutaj będziecie chcieć wyjść być może z choroby, będziecie mieć tutaj dużo wiary w siebie, będziecie czuć jakąś moc w sobie, odnajdywać tą moc. Myślę też, że będzie Wam sprzyjać tutaj wieża. Ona będzie Was z czegoś uwalniać. I może właśnie zaczniemy tutaj od tych dziewięciu kielichów i wieży, które pokazały się na wspomaganiu. To będzie Wam sprzyjać. Karta dziewięciu kielichów mówi o mm, takim radowaniu się życiem, o przepływie uczuć, o energiach takich bardzo pozytywnych, które są w nas. Wy zauważacie, że to szczęście na zewnątrz zależy od tego szczęścia wewnątrz. Im bardziej Wy jesteście tacy poukładani, zadowoleni z tego, co macie w sobie, tym bardziej zauważacie to szczęście na zewnątrz, bo właśnie szczęście jest w nas, tylko trzeba o tym się przekonać. I myślę też, że tutaj ta wieża, która jest jakąś burzą, jest jakimś zawaleniem się czegoś, uwalnia Was. I to jest takie fantastyczne, że Wy możecie poprzez rozpad czegoś uwolnić się od czegoś. Więc myślę, że w tym miesiącu będzie się tutaj coś działo, co pozwoli Wam zakończyć jakiś etap, bo też tutaj mamy dwie dziewiątki w tym czytaniu, właśnie dziewięć kielichów, dziewięć dysków, jest dziesiątka też i to są karty, które coś kończą. Myślę, że tutaj wychodzicie być może z jakiejś choroby, kończycie być może jakiś materialny cel, I to Was bardzo zadowala, to buduje w Was taką siłę, że samodzielnie czegoś dokonałyście. Tutaj pomimo, że coś się dzieje tak poza Wami, z zewnątrz przychodzi właśnie jakaś wieża, tak, jakieś zdarzenie, na które nie macie wpływu, to przekierowuje to Wasz sposób myślenia, patrzenia, daje Wam coś zakończyć. I to zakończenie jest takie pozytywne. Klamruje się coś, co może było trudne, co szło pod górkę, ale myślę, że tutaj ta siła, która też pokazuje się wraz z dziewięcioma denarami na pozycji, z czym Wam będzie trudno, to właśnie to uzyskanie może takiej właśnie samodzielności, to znaczy poczucia, że coś zależy od Was, zauważenie, że to jest Wasza moc. Jak nie widzicie tego, to odbieracie sobie ją. Myślę, że tutaj właśnie pomoc w tym, żeby wyjść z czegoś, żeby wyzdrowieć na przykład, żeby dojść do usamodzielnienia się, wyjść z czegoś, co jest trudne i właśnie niemożliwe jest w tym taka wasza samodzielność, wasza niezależność. To jeżeli wy zaczniecie zauważać, że od was coś zależy, że w tym jest wasz udział, że macie możliwość sobie poradzić z tym samodzielnie, to właśnie w tym momencie będziecie widzieć tą swoją moc i zaczniecie tą sytuację uzdrawiać, siebie uzdrawiać, wychodzić z tego, co jest trudne. Więc tak reasumując tą trudność, macie w sobie, w zauważeniu swojej siły, w swojej samodzielności, w swojej niezależności. Zauważcie, że od Was dużo zależy, od Was samych, że w Was tkwi Wasza moc. Wasza świadomość tej mocy wyzwoli Was z czegoś, co Was hamuje, zniewala, blokuje. Bo teraz może właśnie spójrzmy na wynik całego czytania. I tutaj pokazuje się karta ośmiu mieczy, która właśnie jest taką blokadą, którą zakładacie sami na siebie, czując jakąś niemoc, będąc w jakichś schematach, myśląc, że coś jest niemożliwe. I wtedy takie się staje, jeżeli tak o tym myślimy, tak bierzemy tą rzeczywistość, która nas otacza, jako coś, co nas hamuje, blokuje. A jeżeli w tym samym miejscu zauważymy, że mamy możliwość, to odnajdujemy to wyjście z sytuacji, to wtedy je zauważamy. I to wyjście z sytuacji to jest nasze własne działanie, to jest zaufanie sobie, to jest odwaga, charyzma, którą odkrywamy w sobie, bo tutaj pokazuje się właśnie taki król buław, który jest postacią niezwykle odważną, taką właśnie charyzmatyczną, taką nastawioną na działanie, na pokonywanie wszelkich przeszkód, bo ten gość wie, że jest silny, wie, że jest mocny, ufa sobie, wierzy sobie. I myślę, że to może być wasza energia, a może to być energia kogoś, kto was wesprze swoim ogniem, swoją mocą, swoim działaniem. Czuję tutaj też y, taki wasz wzrost. Y, czuję, bo tutaj są y, dwie fantastyczne energie, y, cesarza i właśnie tego króla buław, które mówią właśnie o takiej sile, o takiej samodzielności, o organizowaniu siebie wobec różnych przeszkód, o budowaniu jakiejś struktury, robieniu czegoś kreatywnego, żeby właśnie coś zrobić własnymi rękami, po swojemu, samodzielnie, żeby poczuć tą swoją moc, żeby wyjść z tego, co nas ogranicza. Może właśnie od wewnątrz Was jest to ograniczenie. Może to ograniczenie jest w pracy, którą wykonujecie. Może tam czujecie się w jakiś sposób tacy zniewoleni być może postawą szefa, który zbytnio coś kontroluje albo jest bardzo despotyczny. Być może wy staniecie się dzięki zauważeniu swojej siły, bo to są bardzo dwie silne energie, właśnie takim szefem, który będzie mógł bardzo samodzielnie zarządzać, organizować, ale w taki sposób po swojemu. I wyjdziecie właśnie z tych ograniczeń, które was hamowały, które hamowały wasz rozwój. Bo teraz dużo będzie zależało od was. Bo może właśnie przejdźmy do tego, co y, będzie w waszej pracy, w budowaniu materii. Coś nowego. Tutaj pokazuje się as kielichów, czyli taka nowa pasja, nowy układ, nowe spojrzenie na coś, z takim zaangażowaniem bardzo dużym. Jakbyście zaczęły robić coś po swojemu, według własnego planu, bo obok jest cesarz, który właśnie sam organizuje, sam planuje, ma swoją konstrukcję i nie przejmuje się tym, co mówią inni, bo on spełnia to, co chciałby zrobić.
Jest w tym właśnie taki bardzo samodzielny i sprawczy. Dla wielu z Was myślę, że to oznaczać może jakiś awans w pracy, jakieś wyższe stanowisko, które Was predestynuje do tego, żeby zarządzać, żeby organizować, żeby mieć własne zdanie i żeby móc je wypowiadać. I myślę, że maj daje Wam możliwość zadecydowania o czymś, sprowokowania tego nowego początku, ale to będzie proces bardziej długotrwały, więc ta siła, którą będziecie w sobie budować, to, to nie jest tak od razu. Nawet jeżeli dostaniecie jakąś możliwość zarządzania czymś, dostaniecie jakieś zadanie, w którym będziecie mogli się wykazać. To, to co może Wam sprawiać trudność, to właśnie przepychanie czegoś na siłę. Nie róbcie tego. Spokojnie doceniajcie wszystko to, co jest Waszą siłą i mocą. Nie dyskryminujcie siebie, ale też patrzcie z takim zauważeniem tej inności innych, z docenieniem wszystkiego, co wnoszą inni do Waszego życia. Podkręcajcie się tą energią i zapałem innych, nie gaście ich, tych innych właśnie i jak gdyby spróbujcie zachować w tym tą swoją niezależność, podkreślając niezależność innych, doceniając jak gdyby tą niezależność i, i moc, siłę tego właśnie, że jesteśmy różnorodni. Bo jak piękna jest tutaj ta siła, jak zdrowa jest ta siła w nas. Spójrzmy na siebie właśnie pod kątem tego, czym dysponujemy, czym różnimy się też od innych, co jest takie właśnie wyjątkowe w nas. I zauważmy to też w innych, żebyśmy wzajemnie, krytykując siebie samych albo innych, nie gasili ani siebie, ani innych, żeby właśnie budować na tej inności nową jakość. A to nowe w Waszym życiu tutaj się pojawia i właśnie na budowaniu materii, i na budowaniu relacji, bo tutaj są dwa asy.
Więc myślę, że rozpoczynacie jakiś etap w swoim życiu, wychodząc właśnie z czegoś, co było być może trudne, co Was zniewalało, co izolowało Was może od innych, może właśnie chorowaliście. No tak tej choroby się tu przyczepiłam, ale to może dotyczyć bardzo wielu sytuacji, takich może bardziej psychicznych, psychologicznych, może stresowych, które Was przytrzymywały, zatrzymywały, nie pozwalała Wam ta sytuacja w pełni rozwinąć skrzydeł. I teraz jest ta możliwość, właśnie maj stwarza Wam możliwość zauważenia w sobie takich mocy, które pozwolą Wam samodzielnie wkroczyć w jakiś nowy obszar, w nowy temat, w nową być może relację, a być może w nową jakość relacji, w której już jesteście, budować coś na nowo, z czegoś na nowo się cieszyć. Bo te dwa asy mówią właśnie o radości i o wchodzeniu tak na świeżo, ale z taką nową siłą, taką trwałość i stałość, bo as denarów to jest właśnie karta brama, wchodzenie do takiego ogrodu, który jest obszarem nieznanym, ale bardzo żyznym. Tutaj możemy coś posadzić, posadowić, tutaj możemy na trwałe tak coś zasadzić. To będzie miejsce bezpieczne, to będzie być może związek bezpieczny, bo teraz też patrzę na relacje, bo ten as dysków pokazuje się na relacji i jednocześnie w relacji mamy tutaj dziesięć kielichów. To jest pełnia zadowolenia, to jest szczęście, to jest miłość, to jest pełna rodzina, pełna chata. Więc myślę, że być może to majowe święto to coś spowoduje, że będziecie tacy uszczęśliwieni tym, że gdzieś wyjechaliście, że spotykacie się przy wspólnym stole z całą rodziną, ze swoimi dziećmi być może, bo tutaj w tle pojawia się nam paź buław, który jest taką młodą energią, jednocześnie jest taką podróżą, taką radością, takim strzelcowym zaciekawieniem, co będzie dalej. Strzelec lubi się przemieszczać, więc tutaj sądzę, że możecie gdzieś podróżować nie sami, tylko z kimś. To jest jakaś nowa inicjatywa, być może nowe miejsce, ale to Wam sprawi dużo radości właśnie w takiej relacji z kimś, w budowaniu tej relacji od nowa, w naprawianiu czegoś być może. To będzie miły czas.
I też pozwoli Wam właśnie wyjść z jakiegoś trudnego momentu, być może z jakiejś takiej izolacji, z jakiegoś myślenia, że jesteście inni, odizolowani, w kierunku takiego, właśnie teraz patrzę tutaj na ten wynik, te osiem mieczy, które jest taką przeszkodą, którą pokonujecie działaniem, chęcią działania, bo zauważacie, że coś jest możliwe i idziecie w tym kierunku. Być może to jest właśnie ktoś, kto Was porywa, porusza, a być może właśnie zauważacie w sobie taki zasób energii i teraz widzicie, że to się da wykorzystać. To jest jakaś pasja, praca z pasją, działanie z pasją, kreatywność. To jest właśnie ten król buław. I tutaj pojawia się też jeszcze jedna bardzo silna postać w tym czytaniu, jako karta rada, papież. To jest ktoś, kto naucza, ktoś, kto mówi bardzo mądre rzeczy, ktoś, kto jest światłem dla innych, przewodnikiem. Być może Wy macie możliwość coś powiedzieć, coś doradzić komuś. Może jesteście kimś takim, kto ma możliwość przemówić do innych, być nauczycielem dla innych, być takim mistrzem, guru. To jest właśnie porada dla Was, żebyście poszli w tym kierunku, żebyście zaczęli samodzielne działanie, żebyście poczuli swoją siłę, żebyście poczuli wiarę w siebie, bo papież to jest przecież karta wiary. I może jeszcze popatrzmy na tutaj silne atuty. Tutaj pojawia się nam karta wieży, papież, siła. Tutaj jest też cesarz. To są bardzo silne energie mówiące, że ten czas majowy będzie dla Was jakiś przełomowy, że tutaj zyskacie właśnie taką przywódczą siłę, zauważycie tą swoją siłę, że uzdrowicie coś w swoim życiu, być może siebie, być może zyskacie taką samodzielność, wiarę w siebie. Tutaj myślę, że to jest bardzo dobry czas, żebyście uwolnili się od czegoś, od starego sposobu myślenia o sobie, uwolnili się też od jakiejś sytuacji, wyszli z czegoś, co było trudne, na rzecz właśnie takiej samodzielności i wiary w siebie.
I może jeszcze raz spójrzmy na wszystkie karty, które pokazują, że pomimo trudności, jakie mogą przyjść, Wy będziecie ugruntowywać się w przekonaniu, że jesteście właśnie silni, że potraficie sami, że to, co przychodzi, uwalnia Was od czegoś, co było właśnie takie no, źle zbudowane, nie zapewniało Wam tego, czego byście chcieli, a teraz właśnie to przekierowanie daje Wam możliwości zadowolenia i w tym miesiącu jest dużo, dużo radości, dużo takiego rodzinnego szczęścia, być może jakiegoś wyjazdu, przejazdu i też panowania nad swoim życiem. Zaczynacie przejmować nad nim kontrolę. I dużo y, ognia, dużo osób też, które tutaj współuczestniczą, bo jest i cesarz, jest papież, jest król buław. To są bardzo zdecydowane energie, które myślę będą współdziałać z Wami, wspierać Was. Jest tutaj też ten paź buław, który jest taką energią bardzo radosną, bardzo otwartą na przygodę. I myślę właśnie, że taki będzie ten miesiąc dla Was. Wszystkiego dobrego, drogie panny, i do usłyszenia.